Zamykamy. Witam wszystkich bardzo serdecznie w najnowszym filmie. Lecimy z nawozami. Tym razem John Deere'em ładujemy, bo tata uznał, że on chce siać małym Zetorem. Także mały Zetor idzie w ruch. Też no chcę go dotrzeć po prostu już do pryskania. Jak będzie miał pryskanie, to już chcę, żeby szło to wszystko. Także się nie dziwię, że w nawóz teraz idzie. A John Deere co? A John Deere mi się napęd załączył i się nie wyłączył. I nie jest to cewka, bo przy cewce nie świeci ikonka. I nie są to też bezpieczniki. I kurde, już nie wiemy co. A majster, co mówiłem, że ma tutaj tą wyciągnąć wiązkę, bo coś ewidentnie coś tu jest nie tak. No to będzie dopiero chyba w przyszłym tygodniu, bo był teraz 2 albo 3 tygodnie przeziębiony, zapalenie oskrzeli miał, tak jak wszyscy. I kurde. No i co zrobisz, nie? Także ja jadę. Tata już pojechał. Muszę jechać wolniej, bo szkoda tych napędów. Ale no co ja zrobię? Już nie będę woził małej przyczepki Valtrą. A tym się wygodnie, bo się otworzy bok, łatwo się nabiera. Ale linę jakby co też wzięliśmy, bo no wąskie koła są od opryskiwacza w małym Zetorze i to kurde, to nie jest takie dobre na taką pogodę jak teraz. A my możemy już siać, jesteśmy w żółtej strefie. W sumie byliśmy cały luty już w żółtej strefie. Jutro jest 1 marca. <clears throat> No ale my już jedziemy dzisiaj, bo jutro pojedziemy na działki, na których jeszcze nie ma żółtej strefy. W innym powiecie są, także tak to wygląda. Dzisiaj jedziemy to co można, a jutro resztę. A w poniedziałek 3 gnojowica leci. I będziemy walczyć z gnojowicą i od razu będę to Valtrą mieszał na głęboko. No, także tak się sytuacja ma, tego typu. Tego typu Benz. Dzisiaj trochę z drona ponagrywamy, bo mam, wziąłem. Także zobaczcie, tydzień bez mrozu, a jeszcze na jeziorze trochę jest. Jeziorze. Na kałuży, bo w tym roku wody nie będzie miał pan. Nie będzie rybów. Zobaczcie, ile jest wody. Nic. Praktycznie nic. Ach, to Wielkopolska, no. U nas tak już jest, niestety.
<clears throat> Dobrze, że koło domu mamy działki, na których jest trochę większa porowatość. Lepsza klasa ziemi, widzicie zresztą, takie ciemniejsze. To jest glina. I tu nie ma problemu z zasobnością wody na razie. <laughs> Bo wiadomo, później będzie, jak wszędzie. Rzepak nawet zasiany miesiąc po terminie, bo przesiewaliśmy, bo nic, bo woda nam wtedy zmyła. No jest, przezimował. Także fajnie. <clears throat> Ja się w ogóle nie wiem, czy przeziębiłem, czy coś mnie bierze, ale no normalnie czuję, z nosa mi leci, czuję na płucach gluta takiego, no nic fajnego. Dobrze, ale widzimy się, panowie i panie, na polu. Ciao. A, no tak, i zapomniałem powiedzieć, bo ja tego nie mówię zawsze. Subskrybujcie, lajkujcie kanał, komentujcie, bo kurde, dużo rzeczy wy się dowiadujecie i dużo rzeczy ja się dowiaduję. Jak jest właśnie taka wymiana zdań w komentarzach. Nie ma gównoburzy, jest nawet konstruktywnie, to jest napisane wszystko, także like, sub, bo jest coraz więcej. Właśnie chciałem wam też podziękować za 8000 subów na YouTubie. No YouTube to jest mój główny kanał, ja najbardziej się tam udzielam. Filmy na tyle, ile mogę, to są często wrzucane. No i z YouTube'a się wywodzę, także polecam subskrybować, bo tam widziałem 70% ludzi, którzy oglądają, nie subskrybują mojego kanału, także zachęcam, bo na pewno nie zmarnujecie tego przycisku subskrybuj, a no będziecie mieli zawsze powiadomienie, że tam ja jestem, więc fajnie. Trzymajcie się, cześć. Znaczy cześć. Widzimy się na polu. No, tutaj woziłem obornik. Zetorek jest. Nie no, jeden musi zakładać, bo to bokiem są włożone i... Dwa?
No bo saletrzak ten kanwil często się zbija. Nie, ten jest ok. No, ten jest git. Ale lepiej tak zrobić, niż później bryły mieć. Nie? No i zetorkiem. No trzeba go dotrzeć. Ale po drodze z nawozem za bardzo nie jeździć, bo szkoda. O, mocno trzaska. Tona to tona. O, przedarty nawet jest, widzicie?
Jeden. Pojedynczy. Najpierw niedzielę zlecił.
Nie, nie ma brył.
No, bo nie w zeszłym roku były.
Wiem.
Powiedział ile.
No.
Odpalasz, jedziesz ze mną?
Pierwszego możesz jechać sam. Teraz, bo mi łatwiej jest z ziemi, bo trzaska i mi nie widać. No. Dobrze jest dwóch, bo się da coś nagrać. Samemu to jest... No da się, ale to jest... O kurde. Nie jest pobrana aplikacja, dobra. Na chwilkę. Czemu się odinstalowało? Tylko czy dolatuje? Chyba tak. No jest.
Ale Tymka puścił se. No, tu na nawigacji było siane. Także już jest różnica, nie? Ładnie to w miarę wygląda. Równiutko. Ale zarosło, bo tu były te właśnie, tak jak tu. Już nie widać. No, nie widać. Bezorkowo pierwszy sezon pod zboża. Jeszcze nie praktykowaliśmy wcześniej. I zobaczymy. No na razie wydają się ładne te zboża, nie? Tu jest transfer pszenżyto, a tu jest odsiew z zeszłego roku, chyba to Grenado. Tak mi się wydaje. No, ale już gorsze widać od razu jest, nie? Też nam bardzo ten siewnik przez to, że był, no przekładnia była zjebana, to zaniżył wysiew, nie? Jest rzadkie, ale jest dosyć. Będzie dobrze. No ale no zaniżył wysiew, zaniżył i to fest nam. No.
Widzisz, tu aż tak nie robiło tego, nie?
Co?
Tu prawie nie robiło tego. Ta przekładnia.
To był początek.
No.
To jeszcze tak nie głupkował.
No.
Później zaczął coraz bardziej. Nie idzie się utrzymać, wiesz?
No wiem, no.
To jest to, no mówię, kurwa, o co tu chodzi? To jest najgorzej, aby tłok był rozjebany, to tam jest chuj. W najgorszym przypadku ten wąż musi być nowy, wiesz? To się zamówi. No żyto mi się wydaje, że raz będzie siane, więcej nie.
No.
To nic nie daje tam. Chyba, że tam troszkę, ale wątpię. W tym roku chociaż trzy żyta się nie zagrzybiły, nie?
No.
One trochę tam grzybów zapały, ale to jest nic.
Bo nie było tyle wody.
To nie ma jedno z drugim, ale PT ma.
No.
Kurwa, teraz to by był jej napęd. Ale ma przyjebanie. Patrz o. Siłę ma jak cholera. Dobrze, bo jak poranym czy coś, czy z opryskiwaczem. Kurwa, no nic. Tak jakiego debila mnie prowadzą. No tak to wygląda, ej. Prowadzą. To tylko ten układ kierowniczy. Zamiast prosto jechać, to ja rzucę tylko przód.
Wiem, ale... Wspominałem.
Zobacz tam jak jest, o. No tak prowadzę, bo to ja nie mogę, o, zobacz. Ja kontroluję, patrz. Cały czas tak jadę.
No wiem.
O, patrz. Zobacz ile ja muszę, zobacz.
Jak na nawigacji.
A jak na mokrym, to zawsze koła same kierują, bo ja nie mam sterowalności nad tym.
No wiem. Tu jest rzadko bardzo w tym miejscu. Zobacz. Tutaj ogólnie trochę zrobiliśmy bubla. Będziecie mieli na przebitkach z drona. W sumie nawet w miniaturce pewnie to będziecie mieli. <laughs> Kurwa, zepsuł nam się. Tutaj są jakby drążki, które trzymają kierownicę w Zetorze. No i z jednej strony zrobił się tu luz na frezie. I kurde, jak była kolejna, jak zrobiło się mokro, to tata nie mógł usterować tym w ogóle i jest taki slalom zrobiony. Bo normalnie prowadziło, nie szło skręcić, nie? I mówi, że teraz tą ostatnią ścieżkę pojedzie i koniec, i jedziemy do domu, bo trzeba to zrobić, bo się nie da się skręcać po prostu. A ja ostatnio coś zauważyłem, że coś mi w prawą stronę jak skręcałem, ciężko to szło, ale jeszcze nie aż tak mocno. Myśleliśmy, że wspomaganie, ale jednak nie, to jest to. No, także ostatnie tutaj szlify i będziemy kierować się do domu.
No i tyle, nie? Tyle z tego by było. No i tak pod żyto i pszenżyto idzie saletrzak, a pod pszenicę i pod rzepak mamy saletrę. Tak mamy to ułożone, bo no tak u nas od paru lat już tak stosujemy. Jesteśmy zadowoleni, nie? Tutaj było zboże żyto w zeszłym sezonie i tu było kawałek owsa. Zostawiliśmy to jako poplon. No i tutaj będzie obornik, będę to dopiero jechał na głęboko bezorkowcem. Podejrzewam, że na raz, bo to chyba na raz pójdzie lekko. A jak nie, to stalerzuję i dopiero zobaczymy. Jedziemy. Tutaj ta działka na wjeździe jest trochę mokra i mam nadzieję, że się tata nie zakopie. Oby. Bo po co naryć w polu, jak no nie ma potrzeby, nie? Ja wychodzę z założenia, że nie ma sensu robić sobie pod górkę zawsze takich rzeczy. Lepiej jak wszystko pójdzie sprawnie i gładko, niż właśnie się wydarzą jakieś tam niechciane sytuacje. No, ładnie dolatuje, widzicie? No, będzie git. Chyba mu starczy. A ja sobie poplonem wrócę tam. No już w sumie dzień później widać mnie trochę. Ja się przeziębiłem. Jeszcze do tego dzisiaj cały dzień w łóżku leżałem, ale jutro tam Marcin chce od nas John Deere'a pożyczyć. Zawieźć zboże chyba. I jeszcze tutaj zobaczę do bezpieczników, bo może któryś pominąłem. Dlaczego się tak dzieje, że mi się ten napęd nie wyłącza, bo jakby to była cewka, to by się nie świeciła kontrolka. To już chyba powiedziałem w filmie. A, no i mieliśmy awarię tam w Zetorze, już zrobiliśmy. Wyleciał taki kołek od drążka i dlatego ta lewa strona się nie trzymała. I dlatego się zrobiła zarąbista kolejna na polu jednym. No po prostu nie dało się tego utrzymać, opanować. Także ja tu sobie jeszcze na szybko to zrobię. Takie chciałem nagrać zakończenie do tego filmu, bo mieliśmy dzisiaj też nawóz siać, ale no wczoraj padało wieczorem dość mocno, no i daliśmy sobie spokój po prostu z tym. I co jeszcze? A jutro jest niedziela, no to nie będziemy pracować bez przesady. Poniedziałek, jak się uda, to rozsiejemy nawóz. A wtorek ruszam z gnojowicą, już możecie zobaczyć, że jest zaczepiona beczka. Mogę wam pokazać, w sumie i tak muszę iść po latarkę, bo tu nie widzę, i po bezpieczniki. A zostawiłem kamerę właśnie w ciągniku.
O, już beczka jest zaczepiona. Także będziemy jeździć, wozić, bo już mamy full. Także ja tu na warsztat idę. Warsztat jak warsztat. Trochę wyczyszczone. Nie jest źle. Dobrze. Także jeżeli film Ci się spodobał, to zostaw lajka, subika. Widzimy się w następnych filmach. Na pewno jeszcze z nawozów coś będzie nagrywane, bo wszystkiego nie rozsialiśmy. To też będzie nagrywane. No wiadomo, gnojowica, uprawki. Będziemy bezorkowcem jeździć, testować nawigację nową. Także będzie filmów full. Trzymajcie się, cześć.